Może na początek przedstawię się, kim jestem. Jestem mężem od dwudziestu sześciu lat. Z żoną mamy dziewięcioro dzieci. Dwoje jest już w niebie, żona nie, nie urodziła tych dwójki. Siódemkę mamy jak najbardziej żywych. Mam dwoje wnucząt, wnuczka półtorej roku i miesięczną wnuczkę. Jestem muzykiem. Jakbym miał jeszcze coś dodać do, do kim jestem, to powiem, że jestem od dwudziestu lat we wspólnocie neokatechumenalnej, która uratowała nasze małżeństwo, uratowała nasze rodziny i dzisiaj mogę widzieć, że uratowała też nasze dzieci, bo widzę, jak one żyją, jak im ta, to, że byli z nami na początku we wspólnocie, pomagało, jak teraz poszli naszymi śladami, bo widzieli, że u nas w domu to jest skuteczne po prostu. Znali mnie i żonę doskonale, przed dziećmi się nic nie ukryje, jak wiecie, i poszli tymi samymi śladami. Ja miałem być tutaj w poniedziałek, tak na początku, na początku było ustalone. Natomiast w poniedziałek byłem we Wrocławiu, chowałem mojego przyjaciela. Nagle zmarł w zeszły poniedziałek, a w, następ-, w ten poniedziałek go chowaliśmy. Oczywiście miesza się taka radość zmartwychwstania ze smutkiem rozstania. To był człowiek taki dla mnie bardzo bliski, dlatego dzisiaj tu przyjechałem też podniesiony trochę, mimo że zmęczenia, podniesiony na duchu, bo kolejna mi bliska osoba odeszła na drugi brzeg i jakoś tak z większym, mniej lęku, jak patrzę na ten drugi brzeg, jest we mnie. Sam, sama ceremonia pogrzebowa była bardzo pięknie przygotowana, były śpiewy, zmartwychwstał Pan, weź mnie do nieba, albowiem dla mnie umrzeć jest na pewno lepiej niż przebywać tutaj. I potem Andrzej, bo o nim mowa, o tym moim przyjacielu Andrzej, towarzyszył mi do osiemnastu lat. To był bardzo ciekawy człowiek. Przepraszam, że nie mówię o sobie, ale myślę, że warto o nim dzisiaj powiedzieć. Krótko chcę o nim powiedzieć. Andrzej to był człowiek, który wyrósł z marksizmu. Potem z marksizmu nawrócił się na ruch oporu. To były lata komuny. Potem przyszedł stan wojenny i on nie mógł działać już w tym ruchu oporu. Zresztą może ktoś z was słyszał, we Wrocławiu w, w czasie komuny była taka akcja zorganizowana właśnie przez człowieka o pseudonimie Major, nazwisko Fydrych, Pomarańczowa Alternatywa. To właśnie ten Andrzej, o którym mówię, wymyślił całą tą nazwę i działał w tej pomarańczowej alternatywie. Człowiek też, który doświadczony był przez życie na różne sposoby, jako piętnastolatek stracił nogę, Bardzo, znaczy nosił protezę całe życie. Mało kto wiedział, że on nie ma nogi. On w ogóle się nie uskarżał, nie narzekał i, i, i z tego powodu nie robił żadnych przedstawień. Jego ojca dużo, trochę wcześniej przed tym wypadkiem zabili rosyjscy żołnierze niechcący, podobno niechcący, jak ruszali samochodem, pijani. Także miał pakiet takich doświadczeń bardzo trudnych i kiedy przyszedł stan wojenny, on po prostu nie mógł działać w ruchu oporu i stracił nadzieję i stracił sens i zachorował na depresję. Myślał o samobójstwie, myślał, że to życie nie ma sensu, patrzył na samotnie wychowującą matkę, widział braci, którzy nie stronili od kieliszka i widział też swoją biedę i wtedy spotkał Chrystusa. Mówi, że on mi opowiadał, że miał, zresztą on mówił to świadectwo wiele razy, w wielu miejscach. Zaczął się modlić na początek, mówi, ja nie wierzę w żadnego Boga, ale gdyby istniał, to chciałbym, żeby mi się objawił jakoś, żeby mi się pokazał, że jest. Albo ze sobą skończę. I, i miał bardzo mocny sen taki, że widział ołtarz, a nad nim słońce. Jak się obudził, poleciał na drugą stronę ulicy do kościoła, którego zawsze omijał szerokim łukiem. Tam przystąpił do, do spowiedzi i od tamtego dnia był bardzo gorącym świadkiem zmartwychwstania Chrystusa. Wiele razy mi pomagał, inspirował Arkę Noego, inspirował dwa T M dwa trzy, zespół też, w którym grałem, gram. Inspirował mnie też, żeby założyć Lux Torpedę. To był człowiek, z którym es em esowałem codziennie. Już mnie nawet wkurzały te codzienne es em esy, Jezus żyje, Ave Maria. Już po prostu mówię, Andrzej, co jadłeś na śniadanie? Jajecznicę, Jezus żyje, Ave Maria. Był cudowny. On pokazywał kierunek. Wiele razy, kiedy ja siebie sam sądziłem za różne moje słabości, on był ten, który mnie usprawiedliwia. I właśnie w poniedziałek, zamiast tutaj być, pojechałem na jego pogrzeb. Tak jak mówiłem, inspirował Arkę Noego, jeździł z nami na koncerty, był, zmierzy-, przemierzył z nami i Polskę, i też świat. Byliśmy razem w Stanach Zjednoczonych na trasie z Andrzejem. Fajnie, on mówi, mówi, jak macie coś do przemycenia, to mogę przewieźć w, w tej protezie. Tak. Był bardzo też wesoły, to, to nie był smutas taki, tylko po prostu wesoły człowiek. Nie był we wspólnocie neokatechumenalnej, był w odnowie w Duchu Świętym. Też y, epizod miałem właśnie z tą jego wspólnotą, bardzo piękny, to w kontekście też tych, tych rekolekcji o Duchu Świętym potem powiem coś o tym. Natomiast wiem jedno, że nasze dzieci we Wrocławiu stały nad tym grobem i śpiewały piosenkę Na drugi brzeg.
Śpiewały Nie boję się, gdy ciemno jest. I te słowa, one zawsze znaczą coś innego w Arce Noego. Jak kiedy ja to pisałem, bardzo płasko te teksty wszystko traktowałem. Potem, kiedy graliśmy dla Ojca Świętego, to był jeszcze inny kontekst. Potem graliśmy dla jednego Krzysia w hospicjum, który umierał i zażyczył sobie dwie rzeczy przed śmiercią: pizzę i Arkę Noego. Pojechaliśmy do Mysłowic, graliśmy mu. Śpiewając te piosenki, co znamy, graliśmy już je tyle razy, nagle usłyszeliśmy nową treść. I wczoraj, i wczoraj, no w poniedziałek, dwa dni temu nad grobem Andrzeja usłyszałem jeszcze nową treść. A co ja? A jestem biedny, yy, <laughs> biedny człowiek, który pochodzę z, z domu wykształconych rodziców. Ojciec był wykładowcą matematyki w szkole oficerskiej, mama była prawnikiem. Yy, ale dom, w którym nie, nie było modlitwy, nie było mowy o Bogu. Oczywiście na straży zawsze stoją babcie i, i one są tym gwarantem jakiegoś przekazu wiary. Natomiast kiedy nie ma tej formacji ze strony ojca i matki, to mi było zawsze trudno akceptować, jak babcia przyjeżdżała i mówiła, teraz idziesz na mszę, bo jest dziecięca. Ja mówię, babciu, ale jest teleranek. W czasach, kiedy ja miałem te kilka lat, kilkanaście, ten teleranek był cenny bardzo, bo to nie było internetu, ani kablówki, ani niczego takiego. To był główny program dziecięcy chyba w tygodniu. Natomiast posłusznie babci chodziłem do tego kościoła i nic nie rozumiałem. I nic się w sumie nie działo. Trochę, trochę tragedii było, jak to u każdego człowieka, trochę nieudanych jakichś rzeczy. I pewnego dnia miałem nawet taki swój notesik mały, jako piętnastolatek, w którym zapisywałem swoje zasługi. Teraz to jest Facebook, każdy tam klika, mówi, ile masz znajomych, ile tam cię odwiedza. A wtedy miałem kalendarzyk i sobie zapisywałem tego. Dzisiaj poznałem bango, tak? Fajny punk. Wypiliśmy cztery piwa. Super dzień. Takie sukcesy były młodego człowieka, który szukał gdziekolwiek w jakiejś subkulturze poczucia, że ktoś w ogóle się nim zainteresuje, ktoś go polubi. I nagle w tym moim kalendarzyku pojawia się wpis trochę kompromitujący nastolatka, ale pojawia się: poznałem Dobrochnę, myślnik fajna. Mówię, i tak tego pewnie nikt nie dorwie, nie będzie czytał, więc pozwoliłem sam sobie napisać coś takiego. Dobrochna jest dzisiaj moją żoną. Ten, ten pierwszy dzień był bardzo fajny, bo okazało się, że ona pochodzi z podobnej rodziny, z podobnego domu, tylko że ojciec dużo wcześniej odszedł i mieliśmy wspólne tematy. I we dwójkę już było nam łatwiej nieść różne problemy. Ja dostałem we wspólnocie miłość bezinteresowną. Bracia przez te dwadzieścia lat tak mnie znają.
Rozumiesz? Mój egoizm. To ja, ja przed wami występuję, nie? Przyjechał pan muzyk, występuje. Chwali się dziećmi, które nie urodził, operacjami, których nie przeprowadził i piosenek, których nie napisał. A tak naprawdę bracia mnie znają, że oprócz grzechów mam jeszcze inne wady. Znaczy to nie są wady, bo jakby to powiedzieć. Mam grzechy, właściwie nic więcej nie mam. Mam słabości i grzechy, no. I oni mnie znają. I dlaczego oni mnie tak lubią? Dlatego, że Pan Bóg ich tak samo lubi, w tej samej kondycji, co oni są. I oni mi akceptują mnie, że jestem głupi, że jestem egoistą, że przychodzę, że znowu się wytatuowałem, a niby a, a mówię świadectwo, a lecę do studia tatu i sobie robię, jestem próżny. Rozumiesz? I mogę powiedzieć temu człowiekowi, to jest jedyne miejsce na świecie, które mam, które daje mi wolność. Wszystkie inne mnie wyzyskują i chcą mnie zabić. W sumie. Wykorzystać. To znaczy zabić, wiecie, tubka z mlekiem hmm? i wyrzucić. A we wspólnocie czuję się kochany. I czas teraz, żeby, żebyśmy, każdy, kto czuje się kochany we wspólnocie, w parafii, w kościele, tak jak mówi Franciszek, poszedł w końcu się tym podzielił. Żeby zrezygnować z tych wszystkich, żeby iść do drugiego człowieka. Jak Samarytanin, który się zatrzymał, tamci czemu się nie zatrzymali? Bo nie mieli czasu. Jakby dotknęli, wiesz, kapłan by dotknął tego chorego, to nie mógłby iść na, celebrować szabasu, bo by już był nieczysty, bo prawo mówi, będziesz nieczysty i do chaty. Rozumiesz? A ten Samarytanin mówi, ja i tak mam przegibane, to ci pomogę. Zjadłem. Nie, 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 zjadłem tego kotleta ze smakiem, nie jako świadectwo. Ze smakiem. I powiedział mu, jesteśmy w kościele wolni. Stary, wiesz czemu ja, stary anarchista, punk, jestem w kościele? Bo tu jest prawdziwa wolność. Tu nawet nie muszę pisać na murach. I czuję, że walczę codziennie o, o moje dzieci, o żonę. Modlę się za ludzi, którzy mi złorzeczą. Skąd to jestem? Głupi jestem? Pewnie tak, ale Ewangelia mówi, módlcie się za tych, co was prześladują. Robię i to działa. I z wrogów stają się moimi przyjaciółmi. Nie wiadomo, co Pan Bóg przygotował. Jedno jest pewne, że potrzeba, żebyśmy zaczęli być solą w zupie. Nieważne, czy w grochowej, <laughs> tak, bo kiedyś było lepiej, taki był ustrój społeczny, a teraz jest gorzej. A nie, wtedy było gorzej, teraz jest lepiej. Dzisiaj mamy rocznicę, nie? Nieważne, w jakiej zupie chrześcijanin daje swoje życie, tą solą. Możesz być grochowej, możesz być nawet Wielki Piątek w gulaszu. Byle się rozpuścić, bo jak sól się nie rozpuści, to zupa nie ma smaku. To jest Jezus, ja to tak rozumiem, że tak usłyszałem w kościele, że sól jest po to, żeby nadać smak, się rozpuścić, stracić swoje życie i Pan Bóg mówi, pyszna zupka, to pokolenie mi bardzo się podoba, bo chrześcijanie oddali swoje życie bez słowa. Myślisz, że ja kiedykolwiek chwaliłem moją żonę, że za sól w zupie?